W dzisiejszym odcinku zobaczycie chowanego, ale tylko i wyłącznie na 1/4 mapy. Będzie to oczywiście tylko i wyłącznie zimowy biom, także ja poleciłem widzom, żeby ubrali zimowe skiny, niebieskie, białe, no i takie, które im pomogą. Ostatnia osoba, którą znajdę, wygrywa cały odcinek. No i jeśli ty chciałbyś coś kiedyś wygrać, no to pokaż to, zostawiając łapkę w górę, subskrybuj mój kanał z dzwoneczkiem, no i wspieraj mnie z kodem Ewela w sklepie. Wasza ulubiona seria, czyli chowany, słuchajcie, napisaliście mi ostatnio w komentarzu.
Rafa, póki nie ma całej mapy w śniegu, to weź zrób chowanego tylko i wyłącznie na tej części, no bo jak możecie zobaczyć,
Mamy, można powiedzieć, że 1/4 mapy w śniegu i zasady są takie. Moi widzowie mogą chować się tylko na zimowym biomie, nie mogą wychodzić poza, no bo jeśli wyjdą poza, a wygrają, ja to sprawdzę, no to będą mieli miano oszusta, no i nie dostaną nagród. Także słuchajcie, rozlećcie się po całej mapie, macie 20 sekund na schowanie, no a wy widzowie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i kod Ewela w sklepie. Bardzo dziękuję. Ja zamykam oczy, nie wiem gdzie polecę, muszę mieć jakieś bronie, więc na jakiś budynek, także no, życzcie mi powodzenia, żebym znalazł jak najwięcej osób, bo w ostatnim odcinku burza trochę wyeliminowała więcej osób. Siemaneczko, mistrzu, ten Mikołaj, co stoi przed tobą, to jestem ja. Ale masz szczęście, bo pierwsza osoba, którą znajdę, może schować się jeszcze raz. Także proszę bardzo, droga wolna. No i co najważniejsze, jak ty byś chciał mieć taką szansę zagrać ze mną, no to wbijaj na Discorda. Jest w opisie 40 tysięcy ludzi na moim Discordzie. Jest, no, myślałeś, że nie 40, że 2000. Tak, jest dużo chętnych, także wpadaj. No i wpisuj kod Ewela. Dobra, strefa nam nie sprzyja, więc zróbmy to jeszcze raz. 3, 2, 1. Czy dostaniemy strefę? Mamy strefę, widzowie, a więc słuchajcie, przechodzimy do szukania. 91 osób do znalezienia. Nie mogą nic mieć w plecaku, nie mogą strzelać, nie mogą tak naprawdę nic. I pan z Łodzi, zapraszam pierwszego szczęśliwego. Panie kolego z Łodzi, zapraszam, chodź się pochwal, jakiego masz skina. Oczywiście to nie jest top model. No, mistrzu, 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 mistrzu. Proszę nie uciekać. Dobra, pierwsza osoba znaleziona. Tylko tutaj koleżka, mój drogi. Koleżka, mój drogi, tutaj nie wie, na czym polega cała zabawa, słuchajcie. A to ten! Zobaczcie, to jest ten ziomek. Dobra. Mam cię! Mam cię, gościu! Dobra! Słuchajcie, nie róbcie tak, nie uciekajcie przede mną, bo ja miałem ci dać szansę, ja ci miałem dać szansę, ale zwątpiłem w to i postanowiłem, że nie zasługujesz na to. Bardzo mi przykro, zaraz wejdziemy do tego śmietnika, ale potrzebna mi jest jedna rzecz, bo jak będziemy kogoś widzieć na daleko, to możemy zrobić w ten sposób, no nie? Możemy zrobić w ten sposób i swoją drogą wydaje mi się, że ktoś tu kogoś wkopał, bo ktoś tutaj może być na tym budynku, no bo ten budynek jest fajny. Tutaj są jakieś rzeczy otworzone, ale... O, siemaneczko, mistrzu! Co tam słychać? Co tam słychać, kolego? A skąd ty masz leczenie? Skąd ty masz leczenie? Koleżko, mój drogi. No. Panie, mówię tak, aha, nie miał nic. Ej, nie miał nic. Ej, podoba mi się to. Słuchają, bardzo mi się to podoba. Pozdrawiam każdego, kto się zatrzyma, słuchajcie. Jak ktoś się zatrzyma przede mną, będą pozdrowienia, będzie wszystko, co się należy. Lecimy dalej. Tutaj pan kolego... Oj, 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 no dobra, miałeś szczęście, miałeś szczęście. Ale czy ci się teraz uda? No zobaczmy to.
O, dobra. Niech będzie, że masz szczęście. 89 osób do znalezienia. Znalazłem dwie osoby i te dwie osoby... <laughs> Co wy tam robicie? Byczki, co wy tam robicie? Wołacie mnie, tak? Wołacie mnie, siemaneczko. Kto tu komu popsuł zabawę? Kto tu komu <laughs> popsuł zabawę?
Ale chłopy dobre były. Chłop mi rzuca jabłka, ale po co?
Wkopał trzy osoby. No, to już nie do mnie problemy, tylko tutaj do moich widzów. Widzowie, nie róbcie tak, nie wkopujcie. Lecimy dalej, lecimy tutaj, zobaczmy, czy może ktoś w tym garażu. Może ktoś w garażu, no jednak nie ma. Ale wydaje mi się, że u Kita, w sensie, no, u Kita. O, ale miałeś farta, gościu. Niko, siemaneczko, siema, siema, Niko. To mi się na pewno przyda. To mi się nie przyda. A tutaj ktoś? A gdzie to prowadzi? Dobra, tam u góry na kicie pewnie ktoś był, ale trzeba wszędzie poszukać, żeby było sprawiedliwie, nie tylko w jednym miejscu. Wejdźmy sobie tutaj. Tu na 100% ktoś jest. No nie ma innej opcji, że... Ty, kicie, pokaż mi kogoś, dawaj. Pokaż mi kogoś. <laughs> Haha, żabka, lecę po ciebie. Nie no i tak wiesz, że pokazuję tak niedokładnie, więc tak naprawdę nie mam żadnego pojęcia, gdzie ty jesteś, ale no, gdzieś w tym rejonie. Zobaczmy, czy... Ale na kicie nikogo nie ma, czy oni pouciekali stąd po prostu? No. A jakby inaczej? Jakby inaczej? Jakby inaczej? O nie! Nie przeładowało mi! Czekajcie, tu ktoś jest na dole. Aha, boty do nich biją! <laughs> Ale jaja! Ale jaja, widzowie, lecimy. Wiecie co, oni wszyscy powinni przechodzić tu do góry, nie? Więc ja ich zaskoczę. Ja po prostu będę stał na linii strefy i sobie na nich poczekam. Oni nie mogą wychodzić na teren inny niż zimowy. Także proszę o tym pamiętać, panie i panowie, żeby po prostu nie iść nigdzie indziej niż tutaj. Tutaj mieliśmy tego ziomeczka na górze. On tutaj gdzieś prawdopodobnie jest w pobliżu. Gdzie on jest? Może w krzaku? Po ostatnim odcinku, po tym co czytałem w komentarzach, to zdałem sobie sprawę z tego, że jestem ślepy. Ej. Ej. Ej, no nie strzelaj do mnie, byku, byku, nie niszcz mi odcinka. Ej, idziemy, widzowie, dalej i szukamy. 80 osób do znalezienia. Zobaczmy tutaj w tym domku. Dzień dobry, czy ktoś się chowa pod schodami? Zazwyczaj ktoś pod tymi schodami jest, no ale no nie tym razem, nie tym razem. Tutaj ktoś odpala brykę, o, ktoś tu zmieniał miejsce. Panie kapitanie, siemaneczko, proszę wyjść z samochodu, proszę się przedstawić. Dobra, jak masz na imię, sprawdźmy to. Tryhard, tryhard, no tryhardy w chowanym raczej skilla nie mają, tak mi się wydaje. Czasami tak bywa. Zobaczmy. O, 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 o! Ej, no chyba też to słyszeliście. Ja to słyszałem na pewno. Pamiętajcie, że nie możemy wychodzić do strefy. Nie możemy wychodzić do, w sensie... Ej, no kto... No to są jaja, no przecież ktoś tu był.
Ej, co jest grane? Ktoś tutaj był przecież. Tutaj może? Dobra, siema mistrzu. To pewnie byłeś ty, no mam nadzieję, że to byłeś ty, tak szczerze. Czy ktoś idzie jeszcze od strefy? 10 osób znalezionych. Lecimy dalej. W tym nie ma. Tu w tym domku też nie ma. Ej, no cały czas ktoś drepta. A ja nie wiem gdzie. O. O, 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 o. No, co za trole, no. Co za trole. Siema, mistrzu. Airbagsan. Ty, a ktoś pod tirem. Tu ostatnio się pod... Aha, nie, jednak nie. Jednak tu jest koleżka, mój drogi. O nie, Ramcio. Sorry, Ramcio. Słuchajcie, mam pewien plan, że staniemy sobie troszeczkę głębiej i po prostu na nich poczekamy. <laughs> Oni się będą musieli pojawić. Chyba że ktoś ma dużo leczenia. To może mieć po prostu szczęście i mieć dużo leczenia. Wiecie, o co chodzi. A swoją drogą to dalej pokazuje mi tego gościa. A jakby nie kucnął, to by dostał, wiecie o tym. Jakby nie kucnął, to by dostał. No chodźmy dalej. Czy ktoś tutaj w górach? Pamiętajcie, że nie możecie wychodzić na trawę żadną. Także musicie być w biomie zimowym. Biom zimowy, tu jest ktoś. Ło, ja cię kręcę. 119 metrów. Proszę państwa, a tam? A już zniknął nawet. Dobra, czy tutaj kogoś mamy? Ej, szczerze wam powiem, że myślałem, że to będzie dużo prostsze. Bo to jest mała część tej jakby wyspy, a okazuje się jednak, że nie jest wcale to takie proste. Nadciąga gniew burzy. Oj, oj, oj. Dobra, tu kogoś mamy. Dobra, trochę jest obity. Czyżby tu gdzieś w krzaczkach? Pamiętajcie, że nie możecie wychodzić na tak jakby trawę. Dobra, tu mamy mistrza. Dobra, mistrzu. Bardzo mi przykro. Byłeś bardzo dzielny. Ale no nie tym razem, nie tym razem. Siemaneczko. Czy my tu kogoś dalej mamy? Pamiętajcie, że nie możecie wychodzić nigdzie indziej. Ja dopiero znalazłem 14 osób, co to w ogóle ma być? A gdzie są wszyscy tak w ogóle? Tutaj będzie dużo ludzi, mam nadzieję. Mam nadzieję, że w tym krzaku, wiecie, nikogo nie było. I ten krzak, no jestem ciekaw, ile osób poszło na trawę. Mam nadzieję, że nikt. No liczę na to, że chłopaki tutaj... Siemka mistrzu, tutaj w krzaku, siemaneczko. Kogoś tu dalej mamy. Ty no... Ej, przecież jego nie widać. Dobra, jest. <laughs> Jest tu, dobra. Siema, siema. Gdzie jest reszta? Ej, no ja nie mogę. Ej, oni się sam... Bo ja im kazałem ubrać białe skiny, no nie? Cześć, Miki, siemaneczko. 67 osób. No przecież to jest chore. Dobra, tu ktoś jest. Jakaś pani Sztorm. Pan Kitek, siema Kitek. Gdzie ta pani poszła? Dobra, tutaj też mamy. A gdzie ta pani Sztormik?
Dobra, i dobrze mi idzie z tej snajperki. 60 osób jeszcze. Pamiętajcie, że nie możecie iść do strefy. Pamiętajcie, że nie możecie iść do strefy. Ja tu dalej szukam w tym miejscu. Ten, kto pomyślał, to pewnie poszedł na ryby. Tak mi się przynajmniej wydaje, no nie? O, cześć kolego. Siema, siema. Zobaczcie widzowie, jak ludzie padają. 43 osoby. Ja znalazłem 21. Kto będzie miał więcej fragów? Ja czy burza? To jest bardzo dobre pytanie. No tu już... Kolego, kolego, panie wędkarzu, siema komor. Bardzo mi się to podoba, że nie uciekają. To jest super. To są najlepsi widzowie w takim razie. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Tu już pewnie raczej nikogo nie będzie. Oj, jak nie będzie i nikogo, to i nie będzie ryb. Jestem ciekaw, gdzie oni się, gdzie ta reszta się chowa, no. Dobra, weźmy sobie tą rybkę. Miał rifta tylko, o nie! Ej, patrzcie się, 26 osób, widzowie. Dobra, bierzemy rifta i przelecimy po prostu do kogoś. W ogóle dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobają te chowane, no bo mi się to bardzo podoba. Weźmy sobie stąd rzeczy, okej. W ogóle nie Ej, no co jest, nie leci nigdzie leczenie. 24 osoby. Zjedzmy rybę. Słabo wyglądamy. Gubią się w burzy, 24 osoby nadal. Tam co się za wupy ktoś strzela. Proszę się nie strzelać za wupy. Proszę się nie strzelać za wupy. Jeszcze ja zaraz dostanę w głowę i tak się to skończy. No, szczerze wam powiem, że myślałem, że dużo szybciej popadacie, a oni dalej żyją. Dobra, mamy rybkę, 20 osób. Ostatnie nasze rybki. Gubi się w burzy, Kondzio luzak. No, Kondzio, przykro mi bardzo. W sumie to nie poszedłem w tą stronę, no nie? I to był chyba błąd. To był chyba duży błąd. Gdzie oni są? O, tu ktoś jest. Proszę się nie budować. Proszę się... O, żebym ja cię trafił. Dobra. Mamy ziomeczka. Tam jest lama tak w ogóle, 12 osób. Jestem ciekaw, kto to będzie ostatni. No bo naprawdę trzeba było mieć sporo ryb. Ja sobie odwędzę jeszcze ognisko. 10 osób. 10 osób, proszę państwa. Czy wy kogoś tu widzicie? Oczywiście sprawdzimy na koniec w powtórce, kto gdzie tam się schował. Zaraz wszyscy zginą. Zobaczycie, no bo jak ta strefa dojdzie za 5 sekund, zaraz wszyscy poginą. I czy mamy jakiegoś oszusta? Zaraz się dowiemy. Czy tutaj ktoś jeszcze jest? Też się tego dowiemy. Po 5 bije już. <laughs> Peszek, Peszek, mistrzu. Czy ty miałeś jakąś rybę? Czy ty miałeś jakąś... No nie miałeś żadnej ryby. No nie. Dobra, widzowie, ja też ginę. No tu nikogo nie ma. 7 osób. Kogo nam pokaże? Teraz sprawdźmy to. Sprawdźmy to, kogo nam pokaże. Tutaj jest cały czas, okej. 7. miejsce. Tu kolega jest na tej, na zalewie. Zobaczmy, obserwujmy. No on jest na zalewie, na pewno go sprawdzimy. Ostatnie 3 osoby. Czy ten kolega, no, puszka. Także no już nie zdąży złowić. Kto dalej? O, to nas daleko przenosi. Dobra, kolejnego mamy, co łowi. Patrzcie się na chłopa, co łowi.
3 FMK i proszę państwa, zostały mu 3 ryby. Mamy jeszcze jednego gościa i zobaczmy, kto to wygra. Dobra. Ej, co jest z tamtym drugim gościem? No tu już gościowi się kończy życie. Już ginie w tej chwili. Okej, widzowie, okazuje się, że ostatnia osoba trollowała, także tutaj mamy zwycięzcę chowanego tylko i wyłącznie na zimowym biomie. Jeśli ty chcesz zagrać na takim odcinku, wbijaj na Discorda, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał. No i pamiętaj, żeby wspierać swojego ulubionego twórcę, czyli Rafę, ale kodem Ewela. Trzymajcie się, piona!